Witajcie na kanale Camaro fifth Gen. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie wymianie świec zapłonowych w silniku trzy sześć V sześć L L T i L F X. Pokażemy w tym odcinku, jak łatwo świecę wymienić samemu, bez ingerencji serwisu. Także zapraszamy do oglądania odcinka i subskrypcji naszego kanału oczywiście. Do wymiany świec potrzebować będziemy nowych świec. Tutaj polecić mogę, e, przede wszystkim firmę ACDELCO. Są to świece, które są, e, zakładane do silnika, e, Chevroleta na pierwszy montaż, jak również, e, zamienniki, e, firmy DENSO. Dodatkowo potrzebny będzie klucz cylindryczny z przedłużkami, po to, żeby móc dostać się do, e, do świec, które znajdują się pod cewkami zapłonowymi.
Należy wykręcić sześć cewek, po trzy na każdą stronę silnika.
Odpinamy kostki od, e, cewek zapłonowych. Po odkręceniu śrubki w przytrzymującej cewkę
Przykręcane są na, yy, śrubę, na klucz dziesiątkę.
wysuwamy cewkę do góry. No i możemy, e, zająć się odkręcaniem, e, samej świecy.
Świece przykręcane są na klucz szesnaście albo pięć ósmych cala. Dostęp jest bardzo dobry zarówno od strony pasażera, jak i od strony kierowcy.
Świec oczywiście mamy sześć, jak, e, liczba cylindrów wskazuje, więc każdą z nich należy wymienić.
Świece, które zostaną zamontowane, są to świece DENSO T and T o numerze produktu I T V dwadzieścia T T, sześć sztuk, koszt około dwieście pięćdziesiąt złotych.
Kolejność odkręcania świec, jak i przykręcania jest dowolna. Ważne tylko, żeby świece dokręcone zostały odpowiednim momentem bądź odpowiednio zgodnie z zaleceniem producenta. Czasem może być to moment podany w newtonometrach, a czasem może być to moment dociągania świecy.
Według producenta świecę z uszczelką dokręcamy jedna czwarta do jednej drugiej obrotu. Natomiast świecę z, ze stożkiem, tak jak tutaj, dokręcamy jedna szesnasta obrotu. I tak było w przypadku świec DENSO do, do Camaro.
Zostało mi podłączenie wtyczek od cewek oraz dokręcenie ostatniej śruby od ostatniej cewki i podpięcie wtyczki. I świece wymienione.